Świnka, inaczej nagminne zapalenie ślinianek przyusznych, to wirusowa choroba zakaźna, której źródłem zakażenia jest chory człowiek. Infekcja przenosi się drogą kropelkową lub poprzez kontakt z przedmiotami skażonymi wydzieliną z gardła chorej osoby. Objawy występują zwykle po 17 do 18 dni od infekcji. Pojawia się gorączka, złe samopoczucie, obrzęk i bolesność jednej lub obydwu ślinianek przyusznych. W wyniku obrzęku może wystąpić utrata apetytu, trudności w połykaniu oraz uczucie suchości w jamie ustnej. Poważniejsze powikłania występują częściej u chłopców niż u dziewczynek. Są to zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, zapalenie jąder prowadzące czasami do bezpłodności, zapalenie trzustki, rzadziej zapalenie stawów, mięśnia sercowego lub nerwu słuchowego, które prowadzi do trwałej głuchoty. Zachorowania na świnkę były powszechne przed wprowadzeniem szczepień. Epidemie występowały co 3-4 lata. W wielu krajach szczepienia spowodowały wyeliminowanie tej choroby. W Polsce szczepienia obowiązkowe przeciwko śwince rozpoczęto w 2004 roku. Aktualnie rejestruje się około 1,5 tysiąca do 2000 przypadków rocznie. Dotychczas nie opracowano skutecznego leku na świnkę. Jedynym sposobem zapobiegania chorobie są szczepienia. Szczepionka przeciwko śwince występuje w postaci połączonej, czyli skojarzonej jako szczepionka MMR, czyli przeciwko odrze, śwince i różyczce. Osoby urodzone przed 2004 rokiem mogą uchronić się przed chorobą i po skonsultowaniu z lekarzem uzupełnić szczepienie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, odwiedź profil naszego projektu na Facebooku, Instagramie lub TikToku.